Miłosz, jaką firmę reprezentujecie?
Samochodów.
Czyli producent samochodów.
Tak.
Świetnie. Czyli z kim możecie współpracować jako producent samochodów?
Na przykład do radia potrzebujemy na przykład firmy RMF FM.
Możecie nawiązać współpracę z firmą RMF FM?
Tak.
Ale w jakiej formie ta współpraca?
Na przykład w radiach będą grali muzyczki z RMF FM-u.
Okej, dobra. Jaka jeszcze firma?
Do świateł, przepraszam za słownictwo, jest taka firma Osram. Do świateł.
No, poczekajcie. Jak usłyszę, że ktoś gada, to będę niemiły. Jeszcze raz, Miłosz.
Do świateł można, przepraszam za słownictwo, firma Osram jest taka.
Jest. Kojarzycie taką firmę? Co produkuje? Żarówki produkuje, świetnie, no.
Dobrze, na przykład wycieraczki, to firmy nie mieliśmy.
Tak, czyli wycieraczki, firma, która produkuje wycieraczki, no bo firma samochodowa produkuje samochody, a nie wycieraczki.
Dobrze, na przykład producent opon, Goodyear.
Świetnie. Trochę inaczej się to pisze, ale okej. Ale tak samo się czyta.
Dobrze, teraz lakier, na przykład Lakieromania.
Lakiero.
Mania.
Co to jest za firma?
Taka, która produkuje lakier.
Lakier do paznokci?
Nie, takie do samochodów.
A, okej, czyli mamy firmę, która produkuje lakier do samochodu i dostarcza nam ten lakier, żebyśmy mogli mój samochód czy wasz samochód polakierować. Co jeszcze?
Tak, na przykład silniki można produkować w takiej firmie u mechanika.
Silnik u mechanika?
Nie zna pan?
Nie.
No to moja wina, proszę pana. Na przykład płyn do okien samochodowych. Nie mamy też firmy.
Płyn do okien samochodowych, czyli rozumiem, że spryskiwacz.
No na przykład.
Dobra.
Można też na przykład kupić paliwo, na przykład w firmie Orlen.
Okej. Nie wiem, czy to jest na etapie produkcji potrzebna taka współpraca, ale gdzieś tam później na etapie użytkowania pewnie na pewno. Co jeszcze?
Na przykład tapicerka. No może być w firmie Fuel Safe 95.
Co jeszcze raz?
No w takiej firmie, no.
Ale spokojnie, żeby wszyscy usłyszeli.
O takiej, którą tu piszę.
Ona jest do tego, geniuszu!
A. To przepraszam.
Dobra, czy mamy jeszcze jakiś pomysł, z kim mogłaby współpracować firma produkująca samochody? Jeden pomysł. Co na przykład?
Z czym? Z producentem szyb. Mogłaby. Dobra. Czy widzimy wszyscy, jak wygląda współpraca firmy i z kim może współpracować?
Taka ładna, widzicie?
Dobra. Miłosz, czyli co, ważna jest współpraca czy nie?
No dla mnie nie za bardzo.
Bo jeżeli byśmy nie współpracowali, to firma produkująca mogłaby produkować te samochody?
Nie.
Dobra, świetnie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, zapraszamy kolejny zespół. Julia i Klaudia, mówcie, z kim może współpracować producent spodni.
Współpraca z projektantami oraz z modelkami.
Świetnie, tak? Czyli muszę mieć projektantów, muszę mieć modelki, żebym mógł na kim te spodnie mierzyć, czy one są dobre, czy złe, czy ładnie wyglądają, czy nie. No, z kim jeszcze?
Z firmami sportowymi, że jak będzie na przykład na wybiegu jakiś pokaz, no to tak, żebyśmy my spodnie, a inni buty, na przykład
Świetnie, czyli mogę współpracować z jakimiś firmami, które w jakiś sposób będą promowały moje produkty, tak? Żeby mi się lepiej sprzedawały.
Współpraca z telewizją, radiem, internetem, agencja reklamowa.
Czyli dalej jakby współpracujemy z firmami, które w jakiś sposób będą promowały nasze produkty po to, żeby nasze spodnie się sprzedawały lepiej.
czasopisma modowe.
Czasopisma modowe. Dalej reklama. Ja widzę, że to jest firma, która ma bardzo duży nacisk, firma produkcyjna, która kładzie bardzo duży nacisk na to, żeby sprzedawać i promować swoje produkty. Świetnie.
Współpraca ze sklepami, np. H&M.
No świetnie, tak? Czyli znowu współpracujemy na etapie sprzedaży naszych produktów. Świetnie. Szukamy sobie jakąś sieć sprzedaży i z tą siecią sprzedaży współpracujemy. Z kim jeszcze?
No to dostawcy materiałów, nici, zamków i guzików.
No właśnie, no bo teraz ja jestem producentem spodni, no ale spodnie to ja potrafię uszyć. A teraz te spodnie muszę z czegoś uszyć. No i tutaj jakby dostawcy materiałów, nici, zamków i guzików jak najbardziej są odpowiednimi firmami, z którymi mogę współpracować. Czy macie jeszcze jakiś pomysł, z jaką firmą mogłaby współpracować firma produkująca spodnie? No? Z firmą do pasków. Świetnie, mogliby nawiązać jakąś współpracę. A na czym ta współpraca mogłaby polegać? No widzicie? Czyli znowu widzimy, że jeżeli mówimy o współpracy pomiędzy przedsiębiorstwami, to widzimy, że jakby bardzo ważna jest ta współpraca, ponieważ ona wpływa na korzyści zarówno dla jednej firmy, jak i drugiej. Czy jeszcze coś?
Prąd.
Prąd. Czyli współpracujemy z firmą, która dostarcza nam prąd, bo jakbyśmy nie mieli prądu, to maszyny by działały czy nie?
No nie działałyby, tak? A ręcznie byłoby pewnie trudno uszyć te spodnie. Czy mamy jeszcze jakąś firmę?
Jeszcze maszyny do szycia.
Maszyny do szycia, czyli firma, która co robi?
Szyję spodnie. Znaczy no, maszyny do szycia.
Firma, która? No, która produkuje maszyny do szycia, zgadza się? Dobra, mamy jeszcze jakieś?
Tyle.
No to dobra, to dziękujemy zespołowi numer 2. No, jesteście jaką firmą? Jesteście firmą, która produkuje co?
Rowery.
Czyli firma, która produkuje rowery. Wiecie, co to jest rower? Co to jest rower? No właśnie, tak mi się właśnie wydawało. Świetnie. A ile kółek ma rower? Super. Zależy którzy. Niektórzy, ja jak tak patrzę na niektórych, to mi się wydaje, że wy jeździcie na takich czterokołowcach. Dwa takie duże i dwa takie malutkie, żebyście się nie wywrócili. No, dobra. Mamy producenta rowerów, który może współpracować z...
Producentem przerzutek.
Tak, czyli mamy troszeczkę nasz przykład z tego naszego wykładu, czyli możemy producenta przerzutek znaleźć, który będzie nam dostarczał takiego czegoś jak przerzutka, my sobie to montujemy i przez to mamy pełny rower. Co jeszcze?
Producent hamulców do rowerów.
Na przykład hamulce do roweru, tak? Niekoniecznie muszę produkować hamulce. Mogę być tylko producentem na zasadzie rowerów, na zasadzie, że mam ramę, mam wszystkie półfabrykaty i z tego składam i powstaje mój rower. Co jeszcze?
Producent ram.
Producent ram, tak? Czyli widzimy, że ja jestem producentem, który składa tak naprawdę te rowery. Zgadza się? Dobra.
Producent pedałów do rowerów.
Tak, mamy pedały do roweru, tak? I żebyśmy mogli jakby pedałować, no to musimy mieć takie coś jak pedały do roweru. Dobra, co dalej?
Producent kół, żeby było na czym jeździć.
Producent kół może być, tak? Czyli dostarcza nam albo producent opon jeszcze, albo mogą być koła jako całość, czyli felga plus opona. Dobra.
Producent łańcuchów do roweru.
Producent łańcuchów do roweru. Czyli co? Czyli rozumiem, że w zimie będziecie jeździć, czy co? Co to za łańcuchy? To takie, co się na koła nakłada na opony, żeby się nie ślizgał? Jakie? A, to takie, żeby napędzać rower, tak? Bo ja cały czas od razu sobie pomyślałem, że zima i że tutaj łańcuchy nakładamy, żeby się nie ślizgał, ale to nie takie. Świetnie, czyli to te takie, żeby można było jechać. Co jeszcze?
Producent akcesorii.
Tak, czyli możemy, nie wiem, co możemy wymienić? Jakie akcesoria?
Dzwonek, lampy, lampy,
Dzwonek. Jak? Lampa, tak, oświetlenie, żeby was było widać. Co jeszcze?
kask, okulary.
Kask, okulary, świetnie, tak? No to dobra, torby do roweru, świetnie. Czyli mamy producenta akcesoriów, który te akcesoria nam dostarcza, no po to, żeby ten rower był w jakiś sposób kompletny. Że jak jedziecie, to żeby było was widać w nocy, a nie, że nie wiemy, czy jesteście, czy was nie ma. Świetnie, co jeszcze?
Producent siodełek do roweru.
Producent siodełek do roweru, no pasowałoby na czymś siadać, chociaż są takie rowery, ja nie wiem, czy ktoś ma taki rower bez siodełka? No właśnie, no właśnie. Ale chyba odkręcone.
<laughs> No właśnie, nie opłaca się siadać, bo tam się cały czas stoi, tak? Dobra, co jeszcze?
Z jakimiś sportowcami, którzy mogliby reklamować.
Możemy, tak? Czyli współpracujemy z jakimiś sportowcami, a może nawet firmami jakimiś sportowymi, tak? Z którymi możemy nawiązać współpracę po to, żeby nasze rowery się sprzedawały. Świetnie. Co jeszcze?
Jeszcze sławnymi sportowcami by mogli polecić nasz produkt za granicą.
Dobra, a kogo znacie takiego sławnego sportowca? Ja bym myślał tutaj raczej o dziewczynie. A, no. Może być i Majka. Jak się nazywa taka fajna dziewczyna, która też jeździ na rowerach górskich? A na jakim rowerze ona jeździ? Jak? Na kanapce? Dobra, co jeszcze? Mamy coś jeszcze?
No, z różnymi, na przykład radiem, żeby mogli nadawać reklamę w telewizji też, w gazetach,
Świetnie, czyli mamy radio, telewizja. A po co to? Po co z nimi współpracujemy?
po to, żeby mieć reklamę.
Żeby mieć reklamę i żeby sprzedawać swoje produkty. Zgadza się? Dobra. Jeszcze?
Nie, może coś tutaj o tych, których agencji, które wynajmuje ludzi, by składali te rowery.
No, jeszcze raz, na szybkości, bo będziemy przechodzić do kolejnej drużyny.
Agencji, która jakby wynajmuje ludzi, żeby składali rowery dla naszej firmy.
Czyli może być taka agencja pracy tymczasowej. Czyli idę i mówię, potrzebuję 100 ludzi, żeby składało nasze rowery. Zgadza się? Mogę nawiązać taką współpracę? Mogę.
Jeszcze może być producent różnych urządzeń, które produkują te rowery, składają.
Czyli różnego rodzaju maszyny, tak? Czyli jakaś technologia, którą mogę gdzieś tam od kogoś kupić po to, żeby te rowery można było w jakiś sposób tworzyć. Dobra, dziękujemy wam bardzo. Zapraszamy kolejny zespół. Moi drodzy, co to jest za firma, kto ją reprezentuje?
To jest firma produkująca chipsy.
Chipsy i reprezentuje ją?
Magda? Jola.
Bartek.
Bartek, świetnie. Dobra, mamy. No to teraz powiedzcie mi, firma produkująca chipsy. Jadł ktoś chipsy ostatnio? Dobre, nie? Zdrowe?
Nie! Nie!
Dobra. Już, cisza. Jedziemy. Z kim może współpracować, nawiązać współpracę firma, która produkuje chipsy?
Firma produkująca chipsy musi współpracować na przykład z firmą produkującą olej, na przykład Kujawski.
Na przykład Kujawski, świetnie. A po co ten olej?
No, żeby zasmażać.
No, żeby usmażyć co?
No, chipsy te.
No, świetnie, dobra. Co następne?
Producent ziemniaków, bo przecież trzeba z czegoś zrobić
Bliżej, bliżej.
te chipsy.
No dobrze, dobrze, tylko bliżej, bliżej ust. Czyli producent czego jeszcze raz?
Ziemniaków, bo trzeba zrobić z czegoś te chipsy.
No zgadza się, z papieru ich nie zrobimy. Świetnie. Następny.
Jakby się powstał autobus Producent ziół, żeby doprawiać te chipsy.
Jasne, czyli szukam sobie jakiegoś producenta ziół, no ciężko by było zjeść chipsa takiego no bez smaku. Co to by były za chipsy, jakby nie miały jakichś fajnych smaków? Serowo-cebulowy, paprykowy, wiecie, o co chodzi.
Zdrowe by były. Producent opakowań, bo jeszcze trzeba zapakować te chipsy.
No zgadza się, no jak ja jestem producentem chipsów, no to ja co? Tnę te ziemniaki, wrzucam na olej i co? No przecież ich z wiaderka nie jecie, tak? Więc musimy mieć producenta opakowań. Z kim jeszcze?
No, z producentem konserwantów, bo przecież w każdych chipsach są konserwanty.
No poczekajcie, poczekajcie, ale są przecież takie bardzo dobre chipsy, które są z suszonych owoców, na przykład.
No, ale one są niedobre.
No ale te, które smakują wam tak bardzo, to są niezdrowe.
Tak.
No dobra, no musicie, no tak, dobra, okej. Jak produkuję te chipsy, no to pewnie ten producent konserwatów by się przydał. Następny.
Producent maszyn, no bo trzeba, w niektórych maszynach są takie do krojenia.
A jak się nazywa najprostsza maszyna do robienia chipsów? Nie? Nóż, świetnie, to jest najprostsze urządzenie. Ciach, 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 ciach i jedziemy. No, dalej.
Potrzebny jest reklamodawca.
Reklamodawca. A po co mi jest potrzebny reklamodawca, jak ja mam firmę, która produkuje chipsy?
No to, żeby sprzedać łatwiej.
No jasne, czyli żeby powiedzieć wszystkim dzieciom dookoła, że chipsy są dobre. Dobra, co jeszcze?
Producent gazu.
A po co wam producent gazu?
A ty na to odpowiedz.
A no po to, żeby podsmażyć.
Żeby podsmażyć. Aha, żeby odpalić kuchenkę. No widzicie, ja mam kuchenkę elektryczną, stąd też zastanawiam się, po co mi producent gazu, ale oczywiście producent gazu jak najbardziej. Co dalej?
Producent prądu, żeby inne maszyny działały.
No tak, no bo każda maszyna albo większość maszyn jest za prąd, więc jest nam potrzebny producent prądu. Co mamy jeszcze?
Firma ochroniarska. O to tak
Mamy firmę ochroniarską. Dlaczego? Bo chipsy są tak dobre, że może nam ktoś je...
podwędzić.
No właśnie.
Ukraść.
Co jeszcze?
Producent odzieży roboczej.
Producent odzieży roboczej. Powiedzcie mi, wy jak robicie chipsy albo frytki w domu, to jaką odzież roboczą zakładacie? Jak?
Fartuszek.
Dobra, cisza. Jeszcze raz. Jak produkujecie w domu chipsy albo frytki, jaką odzież roboczą zakładacie? Brudną koszulkę, świetnie. To jest bardzo dobry pomysł, naprawdę, rewelacja. Dobra, moi drodzy, jaki dalej jest?
Jest firma dostawcza na przykład.
Firma jaka?
Dostawcza.
Dostawcza, która co dostarcza? Co dostarczają?
No, chipsy
Świetnie, chipsy do sklepu, tak? Czyli jak ja dzisiaj stworzę chipsy, wyprodukuję, to teraz jeszcze je trzeba zawieźć jakoś do sklepu, zgadza się? Czyli muszę mieć firmę dostawczą. Co jeszcze?
Sieci handlowe.
Sieci handlowe, z którymi współpracuję po to, żeby moje chipsy można było sprzedawać i...
Współpraca z grafikami komputerowymi, żeby zaprojektowali tą reklamę.
A, no widzicie, tak? Czyli widzicie, że nawet na etapie już po wyprodukowaniu moich chipsów muszę stworzyć reklamę i potrzebuję do tego grafika. Kogo jeszcze?
Firma wynajmująca billboardy.
Czyli żebyśmy mogli na billboardach zareklamować swoje lejsy, na przykład, tak? Czy jeszcze jakaś? Coś by się znalazło, ale zapraszamy kolejny zespół. Dziękujemy zespołowi numer X. Dobra, mamy zespół numer 6. Stajmy sobie tam. Zespół numer 6. Zespół, który jest przedstawicielem firmy jakiej?
Producent lodów.
Świetnie. Jak się nazywamy po kolei? Kto reprezentuje zespół numer 6? Nie ja, tylko tutaj ja widzę, cała reprezentacja stoi. Co to jest zespół numer 6? Jak się nazywamy po kolei, się przedstawiamy, no?
Wiktoria.
Świetnie.
Max.
Max.
Seba.
A czekajcie, a Wiktoria jak będziemy takie zmiękczone? Wiki, dobra. Czyli mamy Wiki, Maxa, kogo jeszcze?
Adrian.
Adrian.
Michał.
A Adrian jak będzie zmiękczone? Jak tata na ciebie woła, bo mama? Jak woła tata albo mama? Tak miękko. Czy mówi zawsze Adrian? Dobra, czyli Adriana się nie da zmiękczyć. Świetnie. Dobra, mamy firmę, która produkuje...
Producent lodów.
Producent lodów, super. No, czyli z kim producent lodów może współpracować?
Żeby zrobić spółkę, na pewno nie możemy na początku się dać wyeliminować. Musimy mieć zaplecze finansowe i współpracować lub połączyć się z innymi nowymi firmami wchodzącymi na rynek. Aby przetrwać, coś tam dalej, tak zwane, musimy przejść stan tak zwany przetrwania. Musimy mieć, czekaj, co było, niezawodne produkty i nie sprzedawać rzeczy niedobrych, bo inaczej grozi szybkie splajtowanie. Dalej, musimy też zrobić reklamę i gwiazdy, na przykład Krzysztof Ibisz. I w sumie to będzie tyle.
Dobra, to było introduction. Teraz mamy z kim współpracują, z kim może współpracować producent lodów.
Dobra. Przyda nam się do tego zwrot kooperacja, czyli współpraca ogniw. Musimy współpracować z producentem pierwszego stopnia, czyli na przykład z rolnikiem, który będzie nam produkował mleczko.
Świetnie, czyli mamy producenta mleka. A kto produkuje mleko?
Krowa.
Świetnie, bo
Koza.
myślałem, że lodówka, ale świetnie, że krowa. Dobra, co dalej?
Potrzebny nam też barwnik, tylko jeszcze nie wiem skąd.
Dobra, od producenta barwników. Świetnie.
No i dobra, dalej to będzie zakładając, że nasza firma nazywa się Zielona Budka, możemy współpracować z Koralem, żeby obalać konkurencję, czyli drugi stopień.
Świetnie, czyli mamy tutaj tą kooperencję. Z jednej strony konkurujemy, ale z drugiej strony współpracujemy ze sobą po to, żeby wejść na jakiś nowy rynek. Super, co dalej?
Potrzebni nam są przewoźnicy, czyli na przykład firma Woodtrans.
Świetnie, no to już bardzo, czyli jesteśmy już na takim dość wysokim poziomie współpracy, bo mamy konkretne firmy, z którymi będziemy współpracować. Super.
Potrzebujemy prądu, możemy współpracować z PGE. Oni nam dadzą prąd, a my im jakieś 20% zysku z tego.
Super. Z kim jeszcze?
Producentem wafli. On nam da wafle, a my mu parę tam procent tego. To już mniejsza o to.
No to dobrze, czyli mamy producenta aha, bo to są te lody takie w waflu, tak?
Tak.
Dobra.
Dalej musimy mieć sprzęt RTV, AGD, telewizor po to i kamery po to, żeby sobie móc tam coś monitorować. I dalej musimy mieć sprzęty, żeby tam ubijać te lody, zamrażać te lody itd.
Świetnie. A czy byście, a musicie współpracować na przykład z producentem drewna?
No po co? No jak, proszę pana, mamy prąd, mamy XXI wiek, to po co nam drewno?
Czyli współpracujemy z producentem drewna, czy nie? Czyli jest jeszcze producent drewna. Podpowiedziałem wam, pamiętajcie o tym, jak będziecie dzielić te udziały, że ja też chcę jeszcze jakiś odpał z zysku. Dobra, jedziemy dalej.
1% nam z tego miliona będzie.
Dobra, może być 1%. Jedziemy dalej.
Potrzebne nam będzie wsparcie banku, żeby wesprzeć, żeby w razie tymczasowego wypadku podnieść nas.
Dobra, czyli jakby wam brakło kasy, z banku dzwonią, także.
Halo, nie mogę na razie rozmawiać, że mam wykład.
<laughs> Z banku dzwonią, więc pewnie chcą jakąś kasę dać. Jest dobrze. Dobra. No, czyli mamy bank, jakby był problem z kasą. Co jeszcze? Pamiętaj, że prezentujemy tam do wszystkich, no.
Producent posypek, żeby te posypki były fajne i żeby były takie kolorowe i smerfaste.
Świetnie. Dobra, co jeszcze?
A dalej.
Ojej, żebym się tylko doczytał. Potrzebna będzie nam firma sprzedająca nasze produkty, na przykład Zielona Budka i to będzie stopień trzeci.
Czyli świetnie, musimy mieć jakiegoś dystrybutora, za pomocą, czy dzięki któremu będziemy sprzedawać nasze produkty. I ostatnie, jeszcze dwa, przepraszam.
Nie, jeszcze dwa. I jeszcze tam mowa końcowa.
A, jeszcze jest mowa końcowa, ja myślałem, super, no to jedziemy dalej.
Dalej. Współpraca z reklamą. Czyli na przykład puścimy sobie to do jedynki i nam załóżmy 2 godziny łącznie w ciągu dnia my będziemy tam załóżmy płacić jakieś 2300 z hakiem. No i oni nam te 2 godziny będą cały czas tam dawali.
Dobra.
Będziemy mogli sobie dać rozmiar i po prostu nasze lody wtedy będą jakby sławniejsze.
Dobra.
Najlepiej to będzie dać sobie w przedziałach od 7 do 9 i dalej od 15 do 22, bo potem to już nikt TV nie ogląda.
Okej, bo już dzieci śpią. Świetnie. Następnie.
Potrzebne nam będzie drewno na patyczki, które też w sumie możemy dostać od rolnika, który będzie nam któremu pomożemy szukać żony, a on da nam drewno. Ha.
Okej. Dobra. Wszyscy wszystko wiemy. Dobra.
I jeszcze mowa końcowa.
Jeszcze czekajcie, jeszcze jest mowa końcowa. Tylko nie wiem, czy moja, czy kolegi.
Moja.
Aha, dobra. To ale to jest dosłownie 30 sekund mowy, no.
Dzięki tym rzeczom, które tutaj przedstawiliśmy, są nieczytelne, ale co z tego? Bardzo się nam to przyda w otworzeniu firmy lodowej. Mieliśmy najlepszą grupę, stwierdziliśmy to z kolegami i z inną grupą pierwszą. Jesteśmy najlepsi, głosujcie na mnie. Cześć.
Super. Ja mogę jeszcze raz, jak masz na imię? Pan Tyczyński. No to świetnie. Dobra, moi drodzy, więc tym oto optymistycznym akcentem zakończyliśmy dzisiejszy wykład. Mam nadzieję, że poza pomarańczami, których już nie widzę, wynieśliście jeszcze jakąś wiedzę.